Witaj, internecie. Dziś zajmę się jedną z najbardziej tajemniczych spraw, jakie kiedykolwiek pojawiły się w Nowej Zelandii. David Cullen Bain, urodzony 27 marca 1972 roku w Dunedin. Był pierwszym dzieckiem Margaret i Robina Bain. Wkrótce po jego narodzinach rodzina przeniosła się na austriackie terytorium Nowej Gwinei. Finalnie Bainowie powracają do Nowej Zelandii w 1988 roku. Powrót z Nowej Gwinei nastąpił po 15 latach i to głównie ze względu na problemy związkowe małżeństwa Bain. Gdy wrócili do Nowej Zelandii, zamieszkali w domu przy ulicy Evers Street 65 w Anderson Bay w Dunedin. David od dziecka wychowywany był w sztywnym otoczeniu, gdzie jego rodzina wpajała mu przekonania względem wiary. Chłopak szybko zaaklimatyzował się w nowym otoczeniu i po roku dołączył do chóru szkolnego. W szkole podstawowej radził sobie dobrze i zaczął studia, które jednak porzucił i przez jakiś czas pobierał zasiłek dla bezrobotnych. Po przerwie od nauki David powrócił na Uniwersytet Muzyczny, gdzie studiował muzykę klasyczną i uczył się śpiewu. Oczywiście w międzyczasie państwo Bay doczekali się innych dzieci. Wszyscy mieszkali na ulicy Evers Street 65. W rodzinie Bainów przez lata dochodziło do dziwnych zdarzeń, takich jak znęcanie się czy kazirodztwo, które finalnie nigdy nie zostało potwierdzone. To, co stało się tamtego poranka, wciąż pozostaje niewiadomą, choć przesłanki i poszlaki wskazują na bezpośrednie zaangażowanie albo oskarżonego, albo osób trzecich. Rankiem 20 czerwca 1994 roku pięciu członków rodziny Bain zostało zastrzelonych i znalezionych w swoim domu. Jedynym, który przeżył, był wtedy 22-letni David Bain. 4 dni po odnalezieniu ciał David został aresztowany i oskarżony o morderstwo swojej rodziny. Jednak według Davida to nie on stał za zabójstwem rodziców i rodzeństwa. To, co wiadomo i zostało potwierdzone, wskazuje na to, że nie było to zwykłe zabójstwo. Policja do tej pory wierzy, że ktoś bliski rodzinie Bainów również mógł dokonać czegoś takiego. Podczas procesu David Bain został oskarżony o pięciokrotne morderstwo pierwszego stopnia. Prokurator z detektywami założył następującą linię wydarzeń. David budzi się około 5 rano, dużo wcześniej niż reszta domowników. Idzie do szafy w przedpokoju i wyciąga karabin kalibru 22. Sięga na dół szafy i wyciąga magazynek wraz z tłumikiem. Sprzęt został nabyty legalnie, a w domu znaleziono papiery upoważniające Davida i jego ojca Robina do użytku broni palnej. David wyjmuje z szafy parę białych, wcześniej przygotowanych rękawiczek i zakłada je. 22-latek od dziecka nosił okulary, jednak w trakcie ataku postanowił założyć okulary matki, ponieważ mieli oni podobną wadę wzroku.
Z późniejszych ustaleń policja odkryła, że okulary Davida w czasie morderstw były w naprawie. Uzbrojony 22-latek udaje się do pokoju swojej młodszej siostry, Lanety. David oddaje dwa strzały w głowę śpiącej kobiety, po czym idzie do pokoju matki i również oddaje strzał. W pokoju obok śpi jego brat Steven, który budzi się, gdy David otwiera drzwi do swojego pokoju. Wywiązuje się szarpanina, w wyniku której Steven zostaje postrzelony w głowę. Mężczyzna walczy o życie, jednak w jakiś sposób David odzyskuje kontrolę i morduje brata. Podczas szamotaniny okulary Davida spadają na podłogę. 22-latek zmuszony jest zapalić światło, ponieważ bez okularów nie jest w stanie widzieć poprawnie. Okulary matki doznały uszkodzenia, co znacznie utrudniło Davidowi dalsze morderstwa. Mężczyzna schodzi na parter, gdzie widzi jego drugą siostrę, Arwę, modlącą się o pomoc. David strzela w siostrę, jednak chybia, ponieważ nie widzi dobrze. Kobieta osuwa się na podłogę, a David oddaje drugi strzał prosto w czoło siostry. Po morderstwie drugiej siostry David słyszy na piętrze jęki, więc czym prędzej biegnie, aby dobić ofiarę. Na podłodze przy schodach widzi swoją siostrę Lanety, jego pierwszą ofiarę, która ostatkiem sił próbowała uciec z domu. David po raz kolejny strzela w siostrę, tym razem upewniając się, że kobieta nie wstanie. 22-latek wrzuca zakrwawione ubrania do pralki i włącza ją. Ojciec Davida, Robin, wciąż śpi w przyczepie kempingowej znajdującej się na przodzie domu. David zakłada czyste ubrania i wychodzi. Postanawia wyjść na spacer ze swoim psem. Po niecałych 30 minutach David wraca do domu i uruchamia komputer. 22-latek utworzył plik, który zatytułował Przepraszam. David zapisuje wiadomość pożegnalną rzekomo od ojca do niego. Wiadomość głosiła: Przepraszam, tylko ty zasłużyłeś na to, by zostać. 22-latek chowa się za zasłoną i czeka na swojego ojca. Po jakimś czasie 59-latek wchodzi do domu i odkrywa makabryczną scenę. David wychodzi zza kotary i strzela ojcu w głowę. David zostawia karabin i wkłada go w martwe ręce ojca. Ściąga rękawiczki, które podpala, po czym dzwoni na numer 111. Jest to dość solidna teoria i wiele dowodów zazębia się z tym, co zostało ustalone i znalezione przez policję. Jednak wciąż mimo solidnych śladów David twierdził, że jest niewinny. Podczas procesu ciężko było znaleźć najprostszy motyw, który pchnąłby 22-latka do zamordowania całej swojej rodziny. Dalsza rodzina, czyli kuzynostwo, ciocie czy również sąsiedzi, zgodnie twierdzili, że nie wierzą, iż to David Bain zamordował swoją rodzinę. Według nich nie miało to kompletnie sensu.
Policji udało się ustalić linię czasu wydarzeń, które miały miejsce 20 czerwca. 5:30 zegarek Davida zaczyna dzwonić. 6:30 zegarek w przyczepie kempingowej Robina zaczyna dzwonić. 6:45 David był widziany przy bramie wejściowej do swojego domu. O godzinie 7:00 sąsiedzi obok domu Davida zostają zbudzeni przez psa szczekającego na podwórku. 7:09 David dzwoni pod numer 111. Mniej więcej po 20 minutach David dzwoni również na policję. 7:33 policja zjawia się na Everstreet 65 i wchodzi na posesję. Mimo ścisłych ustaleń i przypuszczalnych zdarzeń, wiele kłóciło się ze znaleziskami policji, jak również z obroną Davida. Pierwszym, co zostało podniesione, to fakt samej wiadomości pozostawionej na komputerze. Robin miał 59 lat i nie był obeznany z technologią, co potwierdzają zeznania kuzynostwa Davida i reszty rodziny. Można zatem założyć, że Robin nie byłby w stanie lub po prostu nie wiedziałby jak stworzyć dokument tekstowy na komputerze, co kieruje w stronę samego Davida, który jest młody i obeznany z technologią. Ponadto spontaniczne wyjście Davida ze swoim psem również nie miało sensu. 22-latek nie dbał o zwierzę na tyle dobrze, aby akurat w dzień morderstwa rodziców wyszedł z nim na spacer i to jeszcze tak wcześnie rano. Kolejną ciekawą rzeczą jest fakt, że David faktycznie miał dużą wadę wzroku. Oznacza to, że bez swoich okularów i nawet z okularami matki ciężko by mu było wycelować perfekcyjnie w głowę. Według analityków i specjalistów David musiałby przejść specjalne szkolenie. Kuzynostwo Davida zeznało, że nie miało pojęcia o tym, że broń palna znajduje się w domu i że David ma na nią pozwolenie. Sprawdzono legalność znalezionych w domu papierów i specjaliści uznali, że pozwolenia są legalne. Podczas kilku procesów powstała alternatywna teoria, która całkowicie wycina Davida. Jeśli przyjmiemy, że David Bain nie zabił swojej rodziny tamtego czerwcowego poranka, to kto to zrobił i przede wszystkim dlaczego? Wydaje się, że istnieje tylko jedna możliwość, która była preferowana szczególnie na początku śledztwa. Jedna z nich twierdziła, że doszło do napadu rabunkowego. Włamywacz lub włamywacze byli ludźmi, którzy dobrze znali rodzinę Bainów. To oni zostawili wiadomość, znając członków rodziny. Policja nie znalazła śladów włamania, jednak kilka rzeczy, i to wartościowych, zniknęło z domu państwa Bain. Druga wersja, ta bardziej wiarygodna, miała być faktycznym sprawstwem ojca. Policja przyjęła, że Robin zamordował swoją żonę Margaret i skierował broń w swoje dzieci. To 59-latek zostawił wiadomość na komputerze dla swojego ostatniego syna, po czym odebrał sobie życie. To w trakcie śledztwa i wywiadu detektywi odkryli kilka przesłanek, które są dość przekonujące w stosunku do tego scenariusza. Ustalono, że Lanety, najstarsza córka, wróciła do domu na ten weekend, aby skonfrontować rodziców, a raczej Robina, w związku z domniemanym kazirodczym stosunkiem Robina i jej z przeszłości. To zdarzenie miało mieć miejsce, kiedy kobieta była zaledwie kilkuletnią dziewczynką.
Oznacza to, że jeśli byłaby to prawda, Robin właśnie zyskał motyw. Jeśli sprawa zostałaby zgłoszona na policję, mężczyzna mógłby pójść za kraty na długie lata. Rodzina i znajomi państwa Bain zeznali, że małżeństwo Robina i Margaret było w zasadzie zakończone. Robin mieszkał w tygodniu poza domem, a na weekend wracał do swojej obskurnej przyczepy kempingowej stojącej na podwórku przed domem. Podczas śledztwa doszło również do kilku uchybień, w tym niekompletne badania. Ciało Robina miało na sobie mnóstwo śladów krwi. Według analityków nie wszystkie z nich zostały dokładnie przebadane. Stwierdzono, że na ciele Robina mogły znajdować się również ślady krwi innych zamordowanych przez niego ofiar. Kolejnym niedopatrzeniem jest test na proch strzelniczy. Nie wiedzieć dlaczego, ale policja nie przebadała Robina w domu na miejscu zbrodni, tylko w kostnicy ponad 5 godzin później. Według ekspertów ślady prochu mogły ulotnić się z ciała Robina, wykluczając go z grona podejrzanych. W przyczepie Robina znaleziono również 20 pustych łusek po nabojach, co wskazuje na to, że mężczyzna miał dostęp do karabinu Davida i że już wcześniej go używał. Większość z wymienionych tu rzeczy została zignorowana przez policję prowadzącej śledztwo oraz przez sąd apelacyjny. Pierwsza rozprawa odbyła się w maju 1995 roku. Pierwotnie przyjęto, że David jest winny śmierci swojej rodziny. David twierdził, że obudził się rano, ubrał buty do biegania i wziął torbę z gazetami, które od czasu do czasu roznosił po sąsiedztwie. Po drodze postanowił zabrać psa na spacer, po czym jakiś czas później, około godziny 7:30, wraca do domu i odkrywa masakrę. Proces trwał 3 tygodnie i zakończył się 29 maja 1995 roku. David Bain został uznany za winnego pięciokrotnego morderstwa. Bain został skazany na dożywocie z 16-letnim okresem próbnego zwolnienia warunkowego. Bain za kratami utrzymywał swoją niewinność, a jego zwolennicy prowadzili długoterminową kampanię, aby jego sprawa znów trafiła na wokandę. Jego sprawa była rozpatrywana wielokrotnie, a pierwsza ponowna rozprawa zaczęła się już w 1998 roku. Jednak stwierdzono, że Bain jest winny. W 2003 sprawa po raz kolejny trafiła na salę sądu, jednak tym razem uznano, że w śledztwie popełniono masę błędów i że zostanie powołana specjalna jednostka, aby zbadać wszystkie poszlaki. Starano się znaleźć motyw, który mógłby przyświecać Bainowi. Ustalono, że 22-latek miał konflikt z ojcem. Był pierwszym dzieckiem i widział przemocowość ojca wraz z krzywdą matki. Śledczy stwierdzili, że David był emocjonalnie niestabilny, introwertyczny i miał fantazję o byciu bohaterem lub o byciu ocalałym, jako ostatni ze swojego rodu. Jedna z hipotez brzmiała, że chciał zyskać współczucie i uwagę, zabijając rodzinę i pozostawiając siebie jako jedynego ocalałego świadka tragedii. Istniały również doniesienia, że jego młodsza siostra Laneti planowała ujawnić rodzinne sekrety, m.in. że była molestowana przez ojca. Prokuratura sugerowała, że David mógł bać się ujawnienia tych informacji, które mogłyby zniszczyć rodzinę lub jej wizerunek. W tej wersji Laneti miała być pierwszą ofiarą, a reszta rodziny została zabita, by zatrzeć ślady. Jednak mimo przypuszczalnych motywów żadnego z powyższych nie uznano za wiarygodny. W 2007 roku David Bain zostaje zwolniony za kaucją. Do roku 2009 Bain przebywał na wolności, prowadząc walkę o swoją niewinność. Proces rozpoczął się 27 maja 2009 roku, a zakończył 5 czerwca tego samego roku. Dokładnie o 16:45 David Bain został uznany za niewinnego wszystkich postawianych mu zarzutów. Do tego czasu David Bain przebywa na wolności, choć co jakiś czas musi pojawiać się w sądzie, aby deklarować swoje zeznania. To jedna z najbardziej tajemniczych i niewyjaśnionych spraw, które miały miejsce w Nowej Zelandii. Do tej pory pozostają pytania, takie jak na przykład dlaczego David nie został w ogóle przebadany na obecność prochu strzelniczego, albo czy są świadkowie potwierdzający jego nieobecność w domu w trakcie morderstw. Ta sprawa jest strasznie zagmatwana i choć próbowałem przekopać się przez tony tekstu z akt sądowych czy zeznań, nie znalazłem nic więcej, co mogłoby rzucić inne światło na tę tragedię. A co wy myślicie? Czy David jest winny, czy może to jednak problemy rodzinne zmusiły Robina do zamordowania swojej rodziny? Sekcja komentarzy jest wasza. Ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!